Siema widzowie, co tam u was? Tak, pewnie się dziwicie, czemu jestem w tej grze. To będzie dzisiaj, widzowie, ostatni film z tej gry. No niestety, widzowie. Ale widzowie, wiecie co? Możemy przywrócić serię z tą grą, gdy wbijemy pod tym filmem 20 łapek w górę, okej? <clears throat> To tak. Pokażę wam oczywiście jak zawsze markery. Czekajcie, ja sobie wejdę na drzewko. O tu, o tu. Jak widzicie, tu już jest jeden marker, ale ten marker nie zawsze jest tu. On się nazywa Quest Marker. No i jak widzicie, widzowie, czekajcie, ściszę grę. <clears throat> Że ten marker, ja już go mam. Ten marker się może zrespić wszędzie na mapie. Ja miałem szczęście, no i się zrespił bardzo blisko spawna. No i tak. Widzowie, nie wiem, czy go pokazywałem, ale to jest carpet marker, no ale na 100% go pokazywałem, no i fishbowl marker. O, a tutaj mamy ten marker, już chyba go wam raczej pokazywałem. Czekajcie, widzowie. Tak. <clears throat> Tutaj wildcard. Tak. Wiecie, co musicie napisać? O, właśnie coś takiego. I zdobywamy tego markera. Pray to the wild card. I go zdobywamy wtedy. I tak, widzowie. Czekajcie, widzimy się, gdy jakiś marker jeszcze będę miał do pokazania. A dobra, widzowie, skoro już tu jesteśmy w cave'ie, to tak, chodźcie. To było gdzieś chyba tutaj. No czekajcie, to chyba... Nie, to dummy marker jest. Widzowie, czekajcie. To musi gdzieś być. O, tu, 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 tu. No i tak, widzicie, macie tutaj lustro. I tutaj jest kolejny marker za tymi drzwiami. O tu, nie drzwiami, ale za tym kamieniem. Musicie wziąć to lustro i tak, i poświecić nim na pomarańczowe. Pomarańczowe musimy wziąć. Czekajcie. Co jest? Czekajcie, widzowie. Do białym trzeba było na pomarańczowy.
Czekajcie, widzowie. Co jest? Zepsuła mi się gra, czekajcie, widzowie. Okej, widzowie, naprawiło mi się. No i tak, mamy tutaj teraz pomarańczowe światło i pomarańczowy musimy skierować na fioletowy. Z tego co pamiętam. Fioletowy na żółty chyba. Nie, czekajcie. Fioletowy na zielony chyba. Teraz zielony na czerwony. Czerwony na niebieski. Okej. Czekaj, gdzie. Okej. Chyba powinno być. Czekajcie, nie. Źle to zrobiłem, widzowie. Dobra, widzowie, już to mam. Czekajcie, nie mogę się ruszyć. Dobra, czekajcie, widzowie. No i... Czekajcie, muszę czerwony jeszcze trochę obrócić. W tą stronę. O tak, żebym mógł obrócić na... Okej, mam obrócony na żółty. Teraz czekajcie, widzowie. Teraz patrzcie, widzowie, i żółty na biały. Tak! Wyszło mi. Taka kombinacja. Screenshotujcie sobie, no i sobie zróbcie to samo. No i teraz macie marker tutaj. Dobra, widzimy się, gdy będę kolejny marker miał do pokazania. Już mam, widzowie. Pierniczkowy marker. Znaczy nie, jaki pierniczkowy. Musimy najpierw stąd wyjść. Czekajcie. To tutaj. Musicie poczekać, aż będzie statyczny ekran tutaj. Czekajcie, widzowie. O, kurde, był. Widzowie, zrobił mi się statyczny ekran tam. No i patrzcie, mamy markier. Markier. O, patrzcie! <laughs> Dobra, widzowie, mam jeszcze kolejny marker wam do pokazania. I ten marker jest o tu. Popsicle marker. O nie, peppermint marker to jest. Sorry.
A, chyba już go wam pokazywałem, ale czekajcie. Mam jeszcze jeden marker wam do pokazania, tylko najpierw sobie zjeżdżalnią zjadę, bo jest fajna. Ała. Ała, ała. Uuu, pianko. Dobra, widzowie, widzimy się, gdy już tam będę. Dobra, widzowie, już tam jestem. I tak. Czekajcie, muszę się ruszyć. O tak. Sorry, że tak zrobiłem, ale no dobra, nieważne, to już może być mniejszy ekran. Idziemy sobie, idziemy, idziemy, idziemy. I z tego co pamiętam, to było tu. Tu gdzie te latające. O, marker! Super. Super, puper, normalnie. Czekajcie. Jesteśmy i jakby to ja nie pamiętam, co tu trzeba zrobić, ale dobra, widzowie, najpierw, czekajcie. Najpierw musimy zrobić, żeby były tak dwa, potem taką jakąś tam sekcję, no i powinno to się otworzyć. <clears throat> No i wtedy no i wtedy no jakiś tutorial sobie tam obejrzycie. No i wtedy to się otworzy, no i dostaniecie marker. Skoro widzowie, to jest skoro ostatni odcinek, to wam pokażę jeden marker, który nie wiem, czy wam jeszcze pokazywałem, ale raczej tak. A nie, w ogóle ja jeszcze jednego markera nie mam, czekajcie. Który jest na górze. A tam jest góra, więc czekajcie. <clears throat> Widzowie, tutaj, gdy wysadzicie TNT, to musicie jeszcze raz tu wejść i tu skałowy marker. Wreszcie go zdobyłem! Marker kozy! Tutaj jest. Uff. Widzowie, znalazłem marker narciarza. Tak, musicie znaleźć specjalne deski i musicie klikać E albo co tam macie, żeby je zbudować. No i potem musicie zjechać na tej rampie i będzie tam takie kółko. Gdy uda wam się do tego kółka lecieć, no to brawo. Przeniesie was tu. A teraz spróbuję zdobyć kolejnego markera. Widzowie, nie wiem, czy ten marker mam. Aha, marker złodzieja jest za sklepem, jakby co.